Zagrajnik T V. Nowy film w każdą środę i weekend.
Czemu akcja Fallouta siedemdziesiąt sześć osadzona jest w zachodniej Wirginii? Bo, jak powiedział jeden z projektantów gry, jeżeli kiedykolwiek miałaby wybuchnąć wojna atomowa, to najpewniej nikt nie zrzuciłby tam atomówki.
But West Virginia, like, no one's gonna nuke West Virginia.
I między innymi dlatego Bethesda przewrotnie uznała, że nowy Fallout w takim miejscu mógłby być ciekawym eksperymentem. Ale to oczywiście nie jedyny powód. Tak się bowiem składa, że zachodnia Wirginia to pod wieloma względami wyjątkowo ciekawy stan, a gdy przyjrzeć się jej historii bliżej, okazuje się, że ta pozornie sielankowa i tchnąca spokojem kraina pasuje do uniwersum Fallouta jak znalazł. Zacznijmy jednak od wyjaśnienia sobie, dlaczego właściwie nikt nie zrzuciłby na zachodnią Wirginię atomówki. Bo to dziura. Owszem, piękna i malownicza, ale jednak dziura. To jeden z najmniej zaludnionych stanów Ameryki Północnej, a już w szczególności na wschodnim wybrzeżu. Nie ma tam niemal żadnego zaawansowanego technologicznie przemysłu, więc i produkt krajowy brutto na osobę jest tam jeden z najniższych w całym U S A. W pewnym stopniu jest to zresztą problem całego regionu znanego pod nazwą Appalachia, który rozciąga się od południowej części stanu Nowy Jork poprzez Pensylwanię, zachodnią Virginię właśnie, Tennessee, Kentucky, aż po północne krańce Mississippi, Alabamy i Georgii. Główną tego przyczyną są oczywiście wyrastające na tym obszarze góry Appalachy. To właśnie przez nie tereny te były bardzo trudne do przebycia dla osadników, którzy zwyczajnie je omijali i nie zakładali w nich miast, czego skutki są odczuwalne do dziś. Jak to też zazwyczaj bywa, tam gdzie góry, tam i bogactwa naturalne, w tym wypadku zaś węgiel. Ten okazał się być kolejną klątwą tego regionu, bo choć w erze największego zapotrzebowania na to paliwo, czyli w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych w Appalachii kwitł przemysł wydobywczy, to jednak w końcu czarna gorączka minęła. Zakłady pracy zaczęły się zamykać, a wiele miast popadło w ruinę. I wszystkie te niekorzystne czynniki w największym stopniu uderzyły właśnie w zachodnią Virginię, która jako jedyna leży na terenie Appalachii w całości. Więc tak, gdyby wybuchła wojna atomowa, to stosunkowo biedna i słabo zaludniona zachodnia Wirginia byłaby prawdopodobnie ostatnim stanem, w który uderzyłyby głowice jądrowe. A nawet gdyby do tego doszło, zniszczenia i skażenie radioaktywne byłyby tam z pewnością najmniejsze. Takie założenie dało więc Bethesdzie szansę na osadzenie swojego kolejnego Fallouta w okolicznościach, które dotąd nikomu się z serią nie kojarzyły. I rzeczywiście, wirtualną zachodnią Virginię nie uderzyła żadna atomówka, co najwyżej mogą do tego doprowadzić sami gracze, a jedyne zgubne skutki wojny jądrowej, z jakimi musi się zmagać ten stan, to fale radiacji dobiegające z sąsiednich spustoszonych regionów.
Z podobnego założenia, że zachodnia Wirginia najmniej ucierpi podczas atomowej apokalipsy, wyszedł także rząd Stanów Zjednoczonych, który pod koniec lat pięćdziesiątych uruchomił projekt Greek Island, czyli Grecka Wyspa, który polegał na zbudowaniu bunkra przeciwatomowego dla przedstawicieli władzy ustawodawczej w możliwie najbezpieczniejszej lokalizacji. Schron ten znajdował się w hotelu Greenbrier, a ściślej mówiąc pod zbudowanym właśnie z tej okazji nowym zachodnim skrzydłem hotelu. Część schronu rzeczywiście była bunkrem, bo wiele pomieszczeń było ukrytych głęboko pod ziemią. Faktycznie jednak, w razie konieczności, za schron miało służyć całe skrzydło hotelu, na co wskazywałyby choćby potężne żelbetonowe kolumny w sali wystawowej, otwartej normalnie dla zwykłych gości Greenbrier. Poza pomieszczeniami takimi jak sypialnie, kuchnia czy jadalnia, znajdowało się w nim także centrum radiowo-telewizyjne, w którym w razie wojny miało być nagrywane wystąpienia polityków. Na jego wyposażeniu były nawet zmienne tła, dzięki którym audycje miały wyglądać, jakby nadawano je z Waszyngtonu, a wszystko po to, by odwrócić uwagę wroga od hotelu i zachodniej Wirginii. Przez trzydzieści lat od powstania schronu był on w ciągłej gotowości do przyjęcia czterystu trzydziestu pięciu członków Izby Reprezentantów i stu trzydziestu senatorów. O uzupełnianie zapasów, doglądanie ukrytych pomieszczeń i utrzymywanie urządzeń w dobrym stanie technicznym dbali pracownicy specjalnie powołanej na tę okazję fikcyjnej firmy Foresight Associates, która oficjalnie miała zajmować się konserwacją ponad tysiąca hotelowych telewizorów. Bunkier w Greenbrier ostatecznie nigdy nie był wykorzystany, a o tym, że przewidziany był rzeczywiście na sytuację ostateczną, dowodzi fakt, że nie wszczęto w nim żadnych procedur przygotowawczych nawet podczas niesławnego kryzysu kubańskiego, gdy do wybrzeża Stanów zaczęła się zbliżać radziecka flota atomowa, a trzecia wojna światowa wisiała na włosku. Fakt istnienia tego kompleksu został w końcu ujawniony przez dziennikarzy Washington Post w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, w wyniku czego został on natychmiast zlikwidowany i dziś służy za atrakcję turystyczną. Jak myślicie, gdzie odbyła się jedna z największych oficjalnych imprez z okazji premiery Fallouta siedemdziesiąt sześć? Hotelu Greenbrier nie mogło więc oczywiście zabraknąć w Falloutie siedemdziesiąt sześć. Jak na bunkier przystało, jest on w idealnym stanie, zachwycając śnieżno-białą fasadą i czystymi, wymuskanymi wnętrzami. O to, by nie rozpleniło się w nim przybywające z pustkowi radioaktywne plugastwo, dbają bowiem liczne rządowe roboty, w tym te ciężko opancerzone. Nieco gorzej wygląda za to sytuacja na rozległych, przylegających do hotelu polach golfowych, na których poza licznymi grupami guli trafić można także na wyjątkowo groźną bestię nazywaną Wendigo. Wendigo to tajemnicza postać, która wedle wierzeń Indian z plemion Algonkinów zamieszkujących kiedyś Appalachię miała żywić się ludzkim mięsem. Miał to być demon wyjątkowo okrutny i chciwy, którego żądza pożerania ludzi miała być nigdy nienasycona.
Ponoć przybył do Appalachii z niedostępnych lasów północy okalających wielkie amerykańskie jeziora. Co ciekawe, przekazywana przez Indian legenda o Wendigo odcisnęła tak mocne piętno na współczesnych Amerykanach, że aż znalazła odbicie w nauce. Psychozą Wendigo określa się bowiem zaburzenie polegające na pojawieniu się u chorego apetytu na ludzkie mięso. Piekielnie szybki i dysponujący ogłuszającym krzykiem Wendigo nie jest jednak bynajmniej jedynym tajemniczym stworzeniem, w którego istnienie wierzyli mieszkańcy Wirginii Zachodniej, a które można spotkać w Falloutie siedemdziesiąt sześć. Kolejną taką kryptydą, tak bowiem określa się stworzenia, których istnienie się postuluje, ale na co nie ma dowodów, jest potwór z Grafton. Grafton to jedno z tych wielu miast Wirginii Zachodniej, które czas największej świetności ma dawno za sobą. Choć przed wojną było to ważne centrum przeładunkowe i wielki kolejowy hub, wraz z wycofywaniem się ze stanu wielkich górniczych spółek zaczęło szybko popadać w ruinę. W końcu stało się swoistą anomalią, łącząc wielkomiastową architekturę i ambicje mieszkańców z brakiem jakiegokolwiek znaczenia gospodarczego i położeniem na całkowitym odludziu. Właśnie w takich ponurych okolicznościach w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, gdy miasto konało, jeden z mieszkańców, młody dziennikarz Robert Cockrell, jadąc samochodem zauważył na poboczu dziwną, bezgłową postać pokrytą szarą, błyszczącą skórą. Gdy w końcu odważył się wrócić w to miejsce wraz z grupą przyjaciół, niczego nie znalazł. Mężczyzna postanowił jednak opisać tę dziwną przygodę na łamach gazety, w której pracował, co spowodowało, że na poszukiwanie potwora wyruszyła ponad setka uzbrojonych w łomy, młoty i latarki mieszkańców miasta. Ponad dwudziestka z nich utrzymywała później, że w trakcie poszukiwań widzieli potwora, zaś Cockrell uznał, że ich zeznania są zaskakująco spójne. Wieść o potworze z Grafton zataczała coraz szersze kręgi, przyciągając łowców osobliwości z całych Stanów, mimo że ta sama gazeta, która nagłośniła sprawę, wkrótce sama ogłosiła, że to najpewniej urojenia spowodowane ogólną apatią i brakiem zajęć mieszkańców miasta. I choć do dziś najbardziej sensacyjnym zeznaniem na temat potwora pozostaje to pierwsze, co sugeruje, że znudzony Cockrell zwyczajnie je zmyślił, legenda o potworze jest żywa po dziś dzień, co choć w pewnym stopniu uchroniło Grafton przed zupełnym zapomnieniem. W Falloutie siedemdziesiąt sześć potwór z Grafton jest wielką, piekielnie wytrzymałą bestią, przywodzącą nieco na myśl tanka z Left four Dead i poza samym Grafton można go spotkać w okolicach rzek i jezior, gdyż najwyraźniej lubuje się w błocie. Podobna historia wydarzyła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w okolicach niewielkiego sennego miasteczka Flatwoods. Grupa mieszkańców miała otóż zobaczyć na niebie świecący obiekt, a gdy za nim podążyli, ich oczom ukazała się dziwna postać o okrągłej czerwonej twarzy otoczonej płaskim kołnierzem.
Jej kończyny miały być zakończone długimi pazurami, a wokół niej roztaczał się ponoć ostry, mdlący zapach. Choć lokalnym władzom nie udało się nic znaleźć, wkrótce rozeszła się fama o dziwnej, gumowatej substancji znalezionej w miejscu spotkania, co miało być rzekomo dowodem na lądowanie U F O. Do dziś niezliczeni świadkowie zarzekają się, że widzieli potwora z Flatwoods, który stał się nawet oficjalną maskotką miasteczka i na nic zdają się racjonalne tłumaczenia, że pierwsi świadkowie zobaczyli najpewniej sowę, zaś światło na niebie musiało być meteorem, który tego dnia widoczny był z wielu innych miejscowości w stanie. Potwór z Flatwoods rzeczywiście wygląda w Falloutie siedemdziesiąt sześć niczym przybysz z kosmosu. Jest też kosmicznie trudnym przeciwnikiem, a to z racji możliwości teleportowania się na krótkie dystanse. Ale bodaj najsłynniejszym potworem w Wirginii Zachodniej jest Mothman, czyli Człowiek Ćma. Od początku lat sześćdziesiątych przez siedem lat ponad sto osób mieszkających lub przejeżdżających przez miasto Point Pleasant miało otóż zobaczyć tajemnicze humanoidalne stworzenie ze skrzydłami i o nienaturalnie wielkich czerwonych oczach. Najczęściej wpatrywało się ono po prostu w świadków, rozsiewając wokół siebie aurę paraliżującego strachu, by następnie bezgłośnie odlecieć w ciemność. Zdarzało się jednak, że Mothman powodował zakłócenia urządzeń elektrycznych, a jeden świadek, doświadczony myśliwy, zarzekał się nawet, że stworzenie miało pożreć lub porwać jego psa. Wiele osób utrzymywało jednak, że Mothman nie jest groźny, a wręcz przybył na ziemię, by pomóc ludziom. Miał na przykład ostrzec ludzi przed zawaleniem się mostu Silver Bridge, co niedługo później rzeczywiście miało miejsce, zsyłając na nich w śnie wizję lub objawiając się częściej w okolicy mostu. Ponieważ Mothman przestał się pojawiać po roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, badacze, którzy zainteresowali się tym zjawiskiem, uznali, że najpewniej była to jedna z sów śnieżnych, być może albinoska, których pojedyncze egzemplarze przybywają rzadko w okolice Appalachii, by następnie pozostać tam kilka lat aż do śmierci. Mimo tych tłumaczeń i pomimo faktu, że po roku sześćdziesiątym siódmym coraz mniej było doniesień o spotkaniach z Mothmanem, legenda jest żywa do dziś. W dwa tysiące drugim roku w Point Pleasant miał miejsce pierwszy festiwal Mothmana, który odbywa się do dziś. W dwa tysiące trzecim w mieście stanął jego pomnik, a w dwa tysiące piątym otwarto nawet poświęcone mu muzeum. I to wszystko zobaczyć można także w Falloutie siedemdziesiąt sześć. Ba, spotkać można także samego Mothmana, który podobnie jak ten prawdziwy, wcale nie musi być wrogo nastawiony. To jednak nie wszystko, bo z istotą tą wiąże się w grze jeszcze jedna, arcyciekawa tajemnica, ale nie będę wam psuł frajdy odkrywania jej na własną rękę.
To oczywiście nie wszystkie dziwa z zachodniej Wirginii, jakie pojawiły się w Falloutie siedemdziesiąt sześć i które można zbadać na własną rękę. Jest tu i latarnia morska na szczycie góry, i drugi najdłuższy na świecie most łukowy, i niewielkie miasteczko Helvetia, będące kawałkiem Szwajcarii w samym środku Stanów, i tajemnicza strefa ciszy radiowej, i kolejne kryptydy, jak choćby Snelligaster. A jest tego znacznie więcej, bo wirtualna zachodnia Wirginia jest wypchana atrakcjami po brzegi, tak istniejącymi w rzeczywistości, jak i całkowicie fikcyjnymi, jak choćby Uniwersytet Vault-Tec czy fabryka Nuka-Coli. I trudno się dziwić, skoro mapa w Falloutie siedemdziesiąt sześć jest cztery razy większa od tej z Fallouta cztery. To jak? Chcielibyście zobaczyć schron w Greenbrier albo odwiedzić Muzeum Mothmana? Piszcie w komentarzach. No i cóż, trzymajcie się!